Ministerstwem Kultury są ze mną poseł Krzysztof Tuduj, Bartosz Bocheńczak. Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby odnieść się do przedstawionego przez rząd projektu ustawy w sprawie wprowadzenia nowego podatku nazwanego dla zmylenia przeciwnika opłatą reprograficzną. To skandal, że minister kultury w czasach, kiedy znaczna część społeczeństwa jest albo na nauczaniu zdalnym, albo na pracy zdalnej, wprowadza nowy podatek od sprzętu elektronicznego. Podatek wcale nie niski, bo aż ta przeważająca stawka najwyższa, którą Ministerstwo Kultury proponuje, to 4% wartości urządzenia. Będziemy płacić to od takiego sprzętu jak komputery, laptopy, tabletki, tablety, kserokopiarki, czytniki e-book, cyfrowe aparaty fotograficzne, nagrywarki CD, DVD, Blu-ray, urządzenia audio, radia z funkcjami nagrywania, papier kserograficzny i wiele, wiele więcej. Nie ma rozróżnienia w proponowanej opłacie reprograficznej na cel, dla jakiego kupujemy sprzęt, w związku z czym nie będzie to tylko nałożone na indywidualnych użytkowników, ale cały polski biznes, który potrzebuje tego sprzętu po prostu do pracy, zapłaci również te opłaty. Te tak zwane opłaty reprograficzne to wyjątkowo dziwna, nieczytelna konstrukcja, mianowicie ma być to ściągane do urzędów skarbowych, natomiast nie ma trafić do budżetu państwa. Jest to największy skandal konstrukcji tego nowego podatku. Nie ma on trafić do budżetu państwa. Minister Gliński mówi, że ma to trafić do artystów, że ma to trafić do nowo powołanej rady, która ma zrzeszać wszystkie środowiska artystyczne. Natomiast nie jest to cała prawda. Zaledwie mniej niż połowa ściągniętych opłat ma trafiać do tej nowo powstałej rady. Ponad połowa ma trafić do Organizacji Zbiorowego Zarządzania Prawami Autorskimi, której w przedstawionym przez ministerstwo projekcie nie ma prawie nic. A regulowane jest to przez zupełnie osobną ustawę o prawach autorskich i tu rzecz interesująca, mianowicie te organizacje w tej chwili już na kontach mają zgromadzony ponad 1 miliard złotych. To nie są organizacje biedne, są to organizacje przeciwnie, gospodarujące ogromnymi pieniędzmi, pieniędzmi, które są poza radarem opinii publicznej. Nie ma sprawozdania, z którego możemy się dowiedzieć, na jakiej podstawie jakie kwoty artystom są wypłacane. Nie ma żadnych reguł transparentności. I to, co proponuje w tej chwili minister kultury, to zdjąć z tych organizacji obowiązki, a mianowicie one już w tej chwili nie będą musiały, te organizacje, zajmować się ściąganiem opłat za użytkowanie praw autorskich, tylko opłata reprograficzna będzie w tej chwili ściągana przez urzędy skarbowe. Natomiast do nich mają trafiać pieniądze. Ponadto tworzona jest oczywiście cała ta nowa, nazwijmy to tak umownie, artystyczna biurokracja, to znaczy ta ogólnopolska rada, która ma dzielić pieniądze pomiędzy artystów i pewien przywilej. Przywilej częściowej refundacji ubezpieczeń społecznych dla artystów. Zwracam uwagę, że jeżeli pan minister chce ten przywilej nadać, jest kwestią wielce dyskusyjną, dlaczego akurat artyści na tle całego społeczeństwa mają być takim przywilejem wyróżnieni. Bo przecież Ludzie, którzy pracują w innych branżach, stykają się często z tym samym problemem. Nie mają odprowadzanych składek na ubezpieczenie zdrowotne czy emerytalne, jeżeli są zatrudnieni na umowę o dzieło. Często ich wynagrodzenia są poniżej średniej. Tak działa statystyka, że żeby była średnia, część społeczeństwa zarabia poniżej średniej. Tak to prawda. Znaczna część społeczeństwa zarabia poniżej średniej i minister kultury nic nie chce zrobić na rzecz reszty społeczeństwa, która zarabia poniżej średniej. Natomiast chce zabrać pieniądze z kieszeni Polaków i w ramach pewnego przywileju dać grupom. Którym dokładnie grupom? Tego na dobrą sprawę nie wiemy, bo ustawa tego nie przesądza. Ministerstwo będzie dopiero zatwierdzać organizacje mogące robić dalszą dystrybucję tego przywileju. Ministerstwo będzie decydować rozporządzeniem o wysokości nałożonej opłaty. Ministerstwo będzie decydować, tak jak dotychczas rozporządzeniem, jak transferować pieniądze ściągane z kieszeni Polaków do tych organizacji zbiorowego zarządzania prawami autorskimi. Ministerstwo nie chce nałożyć na te organizacje żadnego nowego reżimu transparentności, żebyśmy wiedzieli, do kogo i dlaczego jaka kwota pieniędzy trafia. Czy one w ogóle idą na artystów, bo przecież mieliśmy kilka lat temu kampanię związaną z tym, że jedna z organizacji zbiorowego zarządzania prawami autorskimi, ta najbogatsza, nie dawała pieniędzy artystom, tylko kupowała nieruchomości. Albo trzyma pieniądze na kontach. No jeżeli jakaś organizacja zbiorowego zarządzania prawami trzyma pieniądze na kontach i te pieniądze idą w setki milionów albo w ponad miliard, to chyba jest kwestią jasną, że po prostu być może tych pieniędzy trafia tam za dużo. I co proponuje minister w tej sytuacji? Proponuje, żeby podnieść opłatę reprograficzną, objąć ją jak najwięcej sprzętu. Jeszcze jedna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, zanim przekażę głos moim kolegom, to pewien absurd zawarty w tej ustawie, a mianowicie mają to płacić importerzy lub producenci sprzętu wprowadzającego na rynek polski. A co ze sprzedażą internetową? Czy to nie będzie promować po prostu sprzedawców sprzedających sprzęt z zagranicy? Kto będzie sprawdzał? Przecież już w tej chwili mamy problem związany z cłami, z podatkami, związanymi z sprowadzaniem sprzętu przez platformy handlu internetowego. I w tej chwili kto? Minister kultury będzie sprawdzał przesyłki, które przychodzą z AliExpress, z Amazon, z innych firm z zagranicy i będzie nakładał opłatę reprograficzną. Może indywidualny konsument, który kupi sobie kamerę na AliExpress, będzie musiał składać deklarację podatkową. Czy ktoś w ogóle to przemyślał, co jest tu proponowane? Ustawa zaproponowana przez ministra jest pełna luk, pełna absurdów, jest przykryta tymi przywilejami socjalnymi, a za nią kryje się duży, nowy podatkowy plan. Chciałbym wyzwać do debaty pana ministra kultury. Jeżeli uważa, że to jest dobry projekt, zapraszam, żeby stanął do debaty. Jeżeli uważa, że jest wicepremierem, że polemika z posłami Konfederacji to dla niego za niskie progi, niech wydeleguje dyrektora z Ministerstwa Rzecznika Prasowego. Konfederacja dziś jest gotowa do debaty na temat tego złego pomysłu i zaprasza pana ministra lub kogoś Kto pan minister uważa, że się na tym zna. Ciekawe jest, rzeczą interesującą, że kto rzeczywiście pisał ten projekt, który ma zwiększyć przychody tych organizacji. I zapraszamy do debaty. Chcemy przedstawić argumenty przeciwko temu projektowi, pokazać, że jest to projekt niedopracowany, zły, szkodliwy, niesprawiedliwy, uderzający w kieszenie zwykłych Polaków. Oddaję głos Bartoszowi Bocheńczakowi z partii KORWiN.
Szanowni Państwo, w ramach tego projektu ustawy przewidziane jest utworzenie nowej państwowej osoby prawnej Polskiej Izby Artystów. W tej Polskiej Izbie Artystów przewidziane jest zatrudnienie około 35 osób ze średnią pensją brutto 6 tysięcy. W skali rocznej daje nam to koszty niespełna 3 miliony złotych. Natomiast cały koszt funkcjonowania Polskiej Izby Artystów szacowany jest na niespełna 7 milionów złotych. 7 milionów złotych na taką izbę, która nie wiadomo do czego jest komu potrzebna. Dodatkowo, szanowni państwo, ustawa powołuje Fundusz Wsparcia. Jego źródłami finansowania ma być właśnie przede wszystkim opłata reprograficzna. Natomiast tutaj ustawodawca sobie już przewidział taki środek zapobiegawczy, że gdyby jednak beneficjentów tej ustawy, beneficjentów tego funduszu wsparcia było zbyt dużo, bądź środki pozyskane z opłaty reprograficznej były zbyt małe, to państwo wesprze z budżetu państwa fundusz w kwotą 100 milionów złotych. Szanowni Państwo, 100 milionów złotych znowu pójdą z kieszeni obywatelów. Szanowni Państwo, przedstawiciele rządu i środowisk artystycznych, w tym ostatnio wypowiedziała się scenarzystka i producentka Ilona Łebkowska w RMF, twierdzą, że opłata reprograficzna jest to opłata, że to nie jest żaden podatek. No, szanowni Państwo, myśmy już wiele razy słyszeli o tym, że coś jest opłatą, że coś nie jest podatkiem. Słyszeliśmy to przy podatku cukrowym, że jest to opłata. Słyszeliśmy to nawet ostatnio, kiedy podnoszono PiS razem z Lewicą podnosili podatek akcyzowy. Drodzy Państwo, wszelkie podatki, jeżeli ktokolwiek twierdzi, że podatki, czy to akcyzy, czy te opłaty, jak to się mówi, będą pobierane od importerów, od producentów, no to jest to oczywiście bzdura. Każdy importer, producent przerzuci wszystkie opłaty na konsumentów, co przeniesie się oczywiście na podwyższenie cen wszystkich dóbr. Dziękuję bardzo.
Krzysztof Tuduj, poseł Konfederacji.
Szanowni Państwo, jesteśmy w okresie w dużym stopniu zdewastowania gospodarki tymi ciągłymi lockdownami. To jest moment, w którym rząd powinien dać bodziec rozwojowy, żeby gospodarka mogła się podnieść w postaci opuszczania podatków, ulg podatkowych, upraszczania podatków. Natomiast z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z nową opłatą.
No opłata, tak? Rząd myśli, że jeżeli coś nazwie opłatą, to przestaje to być podatkiem. A w czym ta opłata będzie uiszczana, szanowni państwo? W jabłkach, w zbożu, w mięsie? No przecież w pieniądzach. Jest to podatek. To podatek celowy na utrzymanie artystów. Różne można mieć zdania na temat współczesnej sztuki. Natomiast to, co kwestionujemy, to kwestionujemy fakt dotowania jednej grupy społecznej kosztem całego społeczeństwa tak naprawdę. Bo jak inaczej to można nazwać, kiedy jest opodatkowany cały sprzęt elektroniczny, z którego najczęściej korzystamy, ale szanowni państwo, nawet dodatkowy podatek na papier kserograficzny. Cóż to jest? Jest to skandaliczne. Żądamy, żeby rząd się z tej ustawy wycofał. Uważamy, że jest ona niepotrzebna. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo moim kolegom. Ja pozwolę sobie jeszcze, nawiązując do tego, co powiedział Bartosz Bocheńczak, zwrócić uwagę, że przywołana tutaj pani, która publicznie broni tego projektu, pani Łebkowska, stwierdziła, że przeciętny konsument nie płaci za telefon. Dlaczego? Dlatego, że jak bierze abonament, to ten telefon dostaje. Proszę Państwa, jeżeli to jest poziom świadomości ludzi, którzy tego projektu bronią, którzy uczestniczyli w konsultowaniu i tworzeniu tego projektu, którzy uważają, że ktoś nie płaci za telefon, bo dostaje go z abonamentem, w związku z czym wszyscy w całym kraju zadowolny laptop, tablet, prawda, kamerę cyfrową, cokolwiek nie kupią, mają płacić specjalną kilkuprocentową nową opłatę, która będzie trafiać do jakichś korporacji, no bo to korporacje są tworzone, państwowe korporacje, tak? Korporacje zrzeszające artystów i korporacje tych, którzy później obracają tą opłatą. No bo co to jest za zjawisko, jeżeli ktoś bierze pieniądze zabrane z kieszeni Polaka i następnie latami obraca na kontach, inwestuje w nieruchomości, to idzie w miliony czy w miliardy. Co to jest? Jak można w ogóle zabrać ludziom pieniądze na taki cel? I to jeszcze nie jest w reżimie finansów publicznych, gdzie trzeba się spowiadać z każdej złotówki. To jest po prostu przymusowy transfer pieniędzy obywateli do prywatnych kieszeni ludzi, którzy albo wydadzą to, albo nie wydadzą na określony cel. I minister zamiast przedstawić projekt ustawy, który zmusi te organizacje zbiorowego zarządzania prawami autorskiego do tego, żeby ujawniły, na co dokładnie te pieniądze idą, jak je dzielą, według jakich wskaźników, jakich parytetów, to minister mówi, zmniejszmy im obowiązki, niech to robią urzędy skarbowe i dajmy im jeszcze więcej pieniędzy. No przecież to jest taki absurd, jakiego świat nie widział. Panie ministrze, czas się opamiętać. Prosimy, wzywamy, apelujemy i żądamy o wycofanie tego projektu. Czy mają państwo pytania? Jeżeli nie, to znaczy, że